Równania kwadratowe z wartością bezwzględną, już czwarty podpunkt. Tym razem też są dwie wartości bezwzględne, ale oprócz tego jeszcze jest liczba 5. No musimy rozpatrzeć wszystkie możliwości co do pierwszego wyrażenia i drugiego wyrażenia. Jakie one mogą być? Pierwszy przypadek byłby jaki? Że i to jest nieujemne, i to jest nieujemne. To jest pierwszy przypadek. Lub drugi przypadek, że to jest nieujemne, a to jest ujemne. To teraz na odwrót. Że to jest ujemne, a to jest nieujemne. I czwarty przypadek, że oba te wyrażenia są ujemne. Nie ma innych opcji. Taka wersja zero-jedynkowa, czyli zakładając, że nieujemne to jest 1, a ujemne to jest 0, to jest tak. Albo 1, 1, albo 1, 0, albo 0, 1, albo 0, 0. Nie ma innych przypadków. Rozwiązujemy. Na pewno tutaj byłoby x plus 2 razy x odjąć 2. A tutaj wyłączę minus przed nawias i będzie x kwadrat odjąć 9. Pierwsze przepiszę jeszcze. A tu będzie minus i tu będzie x plus 3 razy x odjąć 3. I pokażemy to sobie jedno i drugie na osi. Tu są liczby minus 2 i 2. Ramiona są skierowane do góry. Plus, minus, plus. A druga nierówność. Są liczby minus 3 i 3. Ramiona są skierowane w dół.
Tu są minusy, tu plusy i tu minusy. I teraz jak te nierówności będą wyglądały jako rozwiązanie? Szukamy plusów oraz miejsc zerowych, czyli x należy od minus nieskończoności do minus 2 domknięty, suma od 2 domknięty do plus nieskończoności. Drugie, x należy od minus 3 domknięty do 3 domknięty. Ale to ma być spełnione jednocześnie. Minus 3, minus 2, 2 i 3. Pierwszy warunek jest do tego miejsca i od tego miejsca. Drugi od minus 3 do 3. I dla jakich xów oba te wyrażenia będą nieujemne? No będą nieujemne wtedy, kiedy x należy od minus 3 domknięty do minus 2 domknięty, suma od 2 domknięty do 3 domknięty. Dobrze. Przechodzimy do, to jeszcze nie jest rozwiązane, to są tylko warunki, dla jakich xów oba te wyrażenia będą nieujemne, czyli po prostu opuścimy kreski bez niczego. Ale chciałbym ustalić te wszystkie warunki dla czterech przypadków od razu, bo rozwiązuje się je bardzo podobnie. Bo zobaczmy teraz tak. X kwadrat odjąć 4 większe bądź równe 0, to zobaczmy, to mamy w tym miejscu rozwiązane. Ten pierwszy warunek jest x należy od minus nieskończoności do minus 2 domknięty, suma od 2 domknięty do plus nieskończoności. To jest to. A teraz zobaczmy, to było to rozwiązanie, a teraz to. Jeżeli my rozwiązaliśmy większe bądź równe 0, więc rozwiązanie tego będzie w tym miejscu. Tylko że wcześniej szukaliśmy plusów bądź miejsc zerowych, a teraz szukamy dokładnie minusów. Czyli minusy będą przed minus 3 i za trójką. Czyli x należy od minus nieskończoności Do minus 3 otwarty, suma od 3 otwarty do plus nieskończoności. Po prostu mamy tutaj narysowane już wszystko. Teraz dopiero znajdziemy część wspólną. Minus 3, minus 2, 2 i 3. Tu rozwiązaniem jest to, a tu rozwiązaniem jest to. I co będzie częścią wspólną? X należy od minus nieskończoności do minus 3, suma od 3 do plus nieskończoności. To jest dopiero warunek na to, aby to pierwsze wyrażenie było nieujemne, a drugie było ujemne. Przechodzimy do trzeciego. Tym razem to ma być ujemne. Wykres tego mamy tu. Gdzie jest ujemne? Pomiędzy minus 2 a 2. Czyli rozwiązaniem tego jest x należy od minus 2 do 2. A to ma być nieujemne, czyli podobnie jak w pierwszym przypadku. Patrząc na rysunek, od minus 3 domknięty do 3 domknięty. I znajdziemy część wspólną. Od minus 2 do 2, to jest ta wersja. Od minus 3 do 3, to jest ta wersja. A zatem to będzie ujemne, a to nieujemne, jeżeli za x wstawimy liczby pomiędzy minus 2 otwarty a 2 otwarty. I ostatni przypadek. To ma być ujemne, czyli pomiędzy minus 2 a 2. Natomiast to też ma być ujemne, a ujemne przed minus 3 i za trójką. I znajdźmy to na osi.
Tu jest pomiędzy minus 2 a 2, a tu jest do minus 3 i od trójki. I tutaj nie ma części wspólnej, czyli tego przypadku w ogóle nie ma. Zatem z tego systemu zero-jedynkowego mieliśmy cztery przypadki, ale tak naprawdę będziemy mieli trzy. Ten, wtedy kiedy oba wyrażenia są nieujemne. Ten przypadek, kiedy pierwsze nieujemne, a drugie ujemne. Ten na odwrót, kiedy pierwsze ujemne, a drugie nieujemne. I teraz to sobie już przeniesiemy na nową kartkę, żeby tu nie zaciemniać, czyli z tych czterech przypadków zostały nam trzy. Ja to może tak sobie przełożę. Czyli pierwszy przypadek jest taki, że x należy od minus 3 domknięty do minus 2 domknięty, suma od 2 domknięty do 3 domknięty. To jest, sprawdźmy jeszcze raz, to jest ten przypadek pierwszy. Tu, ten. Ja tu sobie napiszę, żeby potem nie zapomnieć, że to był przypadek plus plus, czyli pierwsze nieujemne, drugie nieujemne. Lub drugi przypadek. Drugi przypadek to był ten do minus 3 i od 3. I ten przypadek był taki, że to było dla pierwszego nieujemnego, a dla drugiego ujemnego, czyli plus, minus. To był dla przypadku plus, minus. Będziemy pamiętać. I lub trzeci przypadek, x należy, i to był ten ostatni, który przyjmujemy, ten, ponieważ tego nie było, czyli od minus 2 do 2.
I wróćmy, dla jakich to było warunków. Zobaczmy. Pierwszy był ujemny, drugi nieujemny. Minus, plus. Minus, plus. I mamy trzy przypadki do rozwiązania. W każdym z tych przypadków przepiszemy to nasze podstawowe równanie, czyli dokładnie to. Czyli jeszcze raz. X kwadrat odjąć 4 równa się 9 odjąć x kwadrat i dodać 5. I teraz może zakończmy pierwszą kolumnę, potem zajmiemy się pozostałymi, pamiętając o tym, że wszędzie jest spójnik lub. W tym pierwszym przypadku były oba plusy, czyli tu był plus i tu był plus. Oznacza to, że zabieramy kreski bez niczego. Czyli x kwadrat odjąć 4 równa się 9 odjąć x kwadrat i dodać 5. Rozwiążemy to równanie i oczywiście sprawdzimy, czy mieści się w tym przedziale, w tym zakresie. No to przerzucamy. Ponieważ nie ma x-ów, a tylko x w kwadracie i liczby, chyba łatwiej będzie rozwiązywać, jak przerzucimy x w kwadracie na lewo, a liczby na prawo. To przerzucamy, więc będzie razem 2x kwadrat. A teraz liczbę. 9 plus 5 to jest 14. I jeszcze tu przyjdzie plus 4, no to będzie 18. Dzielimy przez 2 i uzyskujemy x kwadrat równa się 9. Pytanie, co podnieść do kwadratu, aby uzyskać 9? To tą liczbą będzie albo 3, albo minus 3. Rozwiązaliśmy to równanie, ale musimy teraz sprawdzić, czy te rozwiązania mieszczą się w tym zakresie. Trójka. No mieści się, ponieważ jest to domknięcie, czyli należy do założenia. Minus 3, no też należy do założenia. Wniosek. Rozwiązaniem całej pierwszej części jest x należy i w klamerce minus 3 lub 3. Już pierwsze rozwiązania mamy. Przechodzimy do drugiego, przepisujemy równanie.
Tylko to jest dla pierwszego plus, dla drugiego minus. Czyli tu jest plus, tu jest minus. Co to oznacza? Że tu zabieramy kreski bez niczego, a tutaj zabieramy kreski, ale zmieniamy znaki w tym wyrażeniu na przeciwne. Minus 9 i plus x kwadrat. A resztę przepisujemy. X w kwadracie się redukują, więc tak naprawdę po lewej stronie jest 0, a po prawej stronie minus 9 plus 5 to jest minus 4. A tu przyjdzie plus 4, z liczby wychodzi 0. No i teraz jak to się rozwiązuje? No jeżeli x się redukują, no to pytanie jest tylko takie, czy jest to prawda, czy fałsz. To jest prawda. A jeżeli prawda, to znaczy, że rozwiązaniem jest całe to założenie. Czyli tu rozwiązaniem jest x należy od minus nieskończoności do minus 3 otwarty, suma od 3 otwarty do plus nieskończoności. I przechodzimy do ostatniej części. Przepisujemy. W tym przypadku pierwsze jest ujemne, a drugie nieujemne. Czyli tu zabieramy kreski, zmieniając znaki na przeciwne, a tutaj zabieramy bez niczego. X w kwadracie się redukują. Czyli zostaje po lewej stronie 0, a po prawej stronie no 9 plus 5 to jest 14. I tu przechodzi minus 4, czyli będzie 10. Sytuacja podobna do tej, tylko że tym razem jest to fałsz. A skoro fałsz, to rozwiązaniem jest oczywiście zbiór pusty. No i teraz przechodzimy do rozwiązania. Ja narysuję oś liczbową. Występujące liczby są tylko dwie. Minus 3 i 3. W pierwszej kolumnie liczbami są te dwie, to i to. W drugim rozwiązaniu do minus 3 przedział otwarty i od 3 otwarty do plus nieskończoności.
Trzecia kolumna nie ma w ogóle rozwiązań. No teraz co będzie rozwiązaniem całego zadania? Pamiętając o tym, że pomiędzy tymi przypadkami jest spójnik lub, to cokolwiek jest rozwiązaniem, jest rozwiązaniem całego zadania. Zatem na pewno od minus nieskończoności i jest problem, czy razem z minus 3, czy bez. No oczywiście razem, bo minus 3 jest rozwiązaniem i podobna rzecz jest po tej stronie. Czyli rozwiązaniem całego równania już jest x należy od minus nieskończoności do minus 3 włącznie, suma od 3 włącznie do plus nieskończoności. I to jest dopiero koniec zadania. Ja tylko przypomnę, że pierwsza część, proszę zobaczyć, ile miejsca nam zajęło to, aby w ogóle rozpatrzeć te przypadki. A rozwiązanie jest dopiero w tej części, wtedy, kiedy już te wielkości mogliśmy wcześniej określić.